Cześć, mam nadzieję, że u Ciebie wszystko w porządku. Dzisiaj pokażę, jak wykonać taki fajny i ciekawy ścieg, taką szachowniczkę, który jest bardzo prosty w wykonaniu, dlatego że składa się tylko i wyłącznie z oczek prawych i lewych, a świetnie wygląda. I teraz tak, do czego możemy użyć takiego ściegu? Ten rodzaj ściegu świetnie wygląda na szalikach. Przede wszystkim może zaczniemy od tego, że on jest dwustronny, czyli taką samą szachowniczkę mamy na prawej stronie, jak i na lewej stronie robótki, dlatego świetnie się sprawdzi w szaliku, bo wiadomo, szalik w zależności od tego, jak nam się ułoży na szyi, będzie widać albo jedną, albo drugą stronę. Jest wykorzystywany też w robieniu czapek, czasami swetrów, czy jakichś innych użytkowych rzeczy. Fajna torba, myślę, z tego by wyszła i wiele innych rzeczy, zresztą tak jak w większości przypadków w dziewiarstwie ogranicza Was tylko i wyłącznie Wasza wyobraźnia. I teraz jak wykonujemy taki ścieg? Tutaj mamy takie kwadraciki i starałam się, żeby one miały tutaj sześć u podstawy oczek i były na podobną wysokość, na podobną ilość rzędów wysokie, żeby po prostu nam powstały takie fajne kwadraciki. I jak widzicie, podobna szachownica jest tutaj i tutaj, różni się tylko tym, że tutaj mamy oczka prawe, lewe, prawe. Tak naprawdę ścieg pończoszniczy, inaczej zwany gładkim. Tutaj jest francuski i gładki, a jak sobie damy na drugą stronę, to mamy odwrotnie, czyli francuski, gładki, pończoszniczy i francuski. I ja już tutaj kawałeczek tej robótki zrobiłam i teraz przejdę do tego, jak ją kontynuować. Czyli tak, jeżeli ostatnio mieliśmy tutaj ścieg francuski, to teraz będziemy robić tym gładkim pończoszniczym. Tutaj nad tym będzie francuski, żeby nam powstała szachownica i następnie nad tym również będzie nasz gładki, więc robimy to następująco. Pierwsze oczko ściągamy, kolejne wykonujemy na prawo do końca tego momentu, czyli robimy sobie oczka na prawo. Tutaj nam się kończy nasza szachownica, więc tutaj, żeby wyszedł nam nad ściegiem gładkim francuskim, musimy zrobić lewe oczka, czyli robimy sobie sześć lewych, lewe, lewe, lewe i jeszcze dwa lewe.
I następnie nad tym, gdzie był ścieg francuski, znowu robimy oczka prawe, żeby nam wyszedł fajny, gładki ścieg, czyli na prawo, na prawo, ostatnie oczko brzegowe na prawo. I teraz przechodzimy na drugą stronę robótki, czyli na naszą lewą. Jesteśmy teraz na lewej stronie naszej robótki. I tak, pierwsze oczko sobie ściągamy z nitką z przodu. Później w związku z tym, że tutaj ma nam wychodzić ścieg gładki, no to na lewej stronie musimy pojechać oczkami lewymi. Czyli robimy sobie oczka lewe. Tak. Tutaj nam się że zaczyna ścieg. Tutaj będzie francuski, więc robimy oczkami prawymi i następnie oczka, żeby z tej strony nam wyszedł gładki, to na lewej stronie muszą być oczka lewe. Ostatnie oczko przerabiamy na prawo. I robimy to dlatego, żeby nam tutaj taki, oczywiście jeżeli chcemy, żeby nam taki ładny łańcuszek tutaj z oczek brzegowych powstał. I mamy lewą stronę zrobioną. Znowu jesteśmy na stronie prawej i kontynuujemy ścieg gładki, francuski i tutaj gładki. Czyli tutaj już będziemy robić analogicznie oczywiście na taką wysokość, jaką chcemy, na taką, jaka była tutaj, żeby to fajnie nam się układała ta szachownica. Więc mniej więcej staramy się na tą samą wysokość. Czyli tak, tutaj ściągamy i przerabiamy na prawo przy ściegu gładkim. Następnie na lewo przy naszym francuziku.
Jeszcze jedno. To już fajnie widać w kolejnym rzędzie, dlatego że przerabiamy po prostu tak, jak nam oczka schodzą z drutu. Tu już nie musimy niczego liczyć, na nic tak naprawdę uważać. Najważniejsze to zawsze jest moment zmiany jednego ściegu z drugiego, żeby tutaj sobie dobrze przypilnować, żeby nie było pomyłki, a później już fajnie idzie. I tutaj robimy oczka tak jak były wcześniej, czyli prawe. Oczywiście mam na kanale filmiki, jak robić oczka prawe, oczka lewe, ścieg pończoszniczy, czyli ten gładki, także odsyłam Was, zostawię linki w opisie, także odsyłam Was tam sobie, możecie na spokojnie zobaczyć. I kontynuujemy pracę i tak to wygląda. Jeszcze raz pokażę Wam, jak ym, zrobić, jak pracujemy na stronie lewej, czyli tutaj już też, jeżeli mamy więcej niż jeden rząd zrobiony, to przerabiamy oczka tak, jak nam schodzą z drutu, więc tu będą oczka lewe, następnie prawe i znowu oczka lewe. Oczywiście w międzyczasie mogę Was poprosić, przypomnieć, żebyście zostawili łapkę w górę, żebyście zasubskrybowali kanał i oczekiwali na kolejne filmiki. Będę się starała zamieszczać takie proste, jak i również bardziej skomplikowane wzory. Natomiast zastanawiam się, od czego zacząć, czy jakąś czapuchę, czy może opaskę. Zobaczymy. Dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć. Ostatnie oczko na prawo. No i tak to wygląda. Już po przerobieniu kilku rzędów ładnie widać, jak nam się tutaj wzór układa. Czyli tak jak tutaj było na początku. Ścieg francuski, później gładki francuski, a tu odwrotnie gładki, francuski, gładki. I tak to wygląda, a na drugiej stronie jest odwrotnie. Także ten wzór jest bardzo fajny, polecam. Fajny, uniwersalny, dwustronny, co oczywiście nie przy każdych wzorach się zdarza. Wręcz większość jest zdecydowanie jednostronnych. Także świetny, bardzo prosty, efektowny. Ja zresztą mam w ten sposób zrobione takie wielkie poduchy, oczywiście na grubych drutach, grubą włóczką i sobie zrobiłam takie poszewki na poduchy, właśnie w taką kratkę. Jedną poszewkę mam w kratkę, a drugą w takie pasy z góry na dół, po prostu tymi ściegami. Tak, tak i tak. Wyglądają rewelacyjnie, także naprawdę polecam. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.